Cześć, dzień dobry, witam serdecznie na kanale Izabela K. Jeśli jeszcze się nie znamy, bo dziś trafiliście tutaj zupełnym przypadkiem, ja jestem Izabela i mieszkam w Szwecji. Dziś porozmawiamy o marce Widian. Widian, a tak naprawdę formalnie widian aj Arabia, to stosunkowo młoda, niszowa, luksusowa marka, która swoje korzenie ma w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, a dokładniej w Abu Dhabi. Jej założyciel Ali Al-Jaberi to marzyciel, marzyciel, pasjonat, zafascynowany światem perfum, światem zapachów, światem łączenia ze sobą różnych zapachowych składników, który ze światem perfum poza pasją nie miał nic wspólnego. Skończył takie kierunki jak inżynieria chemiczna, zarządzanie, marketing, ale zafascynowany był światem zapachów, zafascynowany był perfumiarstwem, dlatego w dwa tysiące dwunastym postanowił odmienić swoje życie, porzucić klatkę rutyny, rzucić się na pełen spontan. Zrezygnował z pracy, żeby założyć swoją własną perfumową markę. Oczywiście nie spotkało się to ze zbyt dużym entuzjazmem wśród jego znajomych, wśród środowiska, w którym się obracał. Przez pewien czas nawet próbował pozyskać środki z takiej fundacji wspierającej młodych przedsiębiorców w Abu Dhabi. Niestety z marnym skutkiem, dlatego inwestując własny kapitał, własne środki, wyjechał do Francji, żeby stworzyć taki próbny zestaw perfum. Perfumy się spodobały, dostał dofinansowanie na otwarcie własnej firmy i ruszył z produkcją. Sprzedaż na samym początku nie szła najlepiej. Rynek arabski jest przesycony ilością perfum, dlatego te zapachy nie cieszyły się na początku zbyt dużą popularnością. Ali postanowił się nie poddawać, otworzyć się na nowe rynki. Wykupił stanowisko w Harrodzie, wystawił swoje zapachy, które okazały się być strzałem w dziesiątkę. Okazało się, że takie połączenie tego przepychu, bogactwa świata arabskiego razem z taką klasyczną, elegancką szkołą perfumiarstwa jest tym, czego rynek potrzebuje. Widian to w ogóle po arabsku znaczy dolina. I to w tym przypadku akurat świetnie się sprawdza, ponieważ dolina taki, taki nośnik, który łączy dwa światy. Łączy świat Bliskiego Wschodu z tym swoim bogactwem, z tymi składnikami bogatymi, z tymi składnikami upojnymi, z tymi żywicami, z tymi kadzidłami, z tymi upojnymi kwiatami, soczystymi owocami. Takie klasyczne, europejskie podejście do tworzenia perfum. Wydaje mi się, że udało się to w stu procentach. Perfumy powstają we Francji ze składników pozyskanych przez Aliego z różnych stron świata. Są to składniki dość wysokiej jakości, dlatego te perfumy również do najtańszych nie należą. Flakon pięćdziesięciomililitrowy perfum kosztuje od dwóch do dwóch i pół tysiąca koron. W Polsce w perfumerii Quality bodajże kosztuje około tysiąca.
Ale widziałam, że na pachnidełku można znaleźć je w promocjach za pięćset sześćset złotych. Widian w swoim asortymencie ma aktualnie cztery kolekcje, między innymi Widian Black w takich złoto-czarnych flakonach. Flakony też są tutaj nieprzypadkowe, ponieważ ich kształt inspirowany jest kształtem kopuły wielkiego meczetu w Abu Dhabi, meczetu szejka Zayeda. No więc mamy tam e, kolekcję Black składającą się z pięciu zapachów, e, one są tylko ponumerowane od jeden do pięciu. Mamy kolekcję Gold, w której jest e, Gold jeden, Gold dwa i Gold Sahara dwa. E, mamy kolekcję Sapphire inspirowaną e, miastami, które wywarły jakiś wpływ na życie e, Aliego, które miały dla niego jakieś większe znaczenie. W tej chwili jest tam aktualnie Londyn i Nowy Jork. No i mamy też kolekcję Velvet, o której ja dzisiaj będę mówiła. Jest to kolekcja składająca się z trzech zapachów, mianowicie Liwa, Hili i Delma. Jest to kolekcja inspirowana, właściwie kolekcja w czerwonych opakowaniach, w takich czerwono-czarnych flakonach. Już sam kolor może nam powiedzieć, co będzie w środku. Kolor czerwony, kojarzący się z namiętnością, kojarzący się z pasją, kojarzący się z miłością, z czymś takim ciepłym i ognistym. No i to samo mamy zamknięte w flakonach. Są to zapachy orientalne z takim tropikalnym, wakacyjnym twistem. Tam możemy znaleźć takie upojne, narkotyczne wręcz kwiaty, możemy znaleźć przyprawy, coś zielonego, coś takiego rozgrzewającego, jakieś takie nuty drzewne. To są zapachy, które niesamowicie rozgrzewają, ale same w sobie już są gorące. No dobra, przejdźmy do rzeczy. Każdy z tych zapachów opowiada osobną historię. No i tak na przykład w Hili mamy tropikalny, mamy taki orientalny ogród. Ogród, w którym kwitną jakieś soczyste owoce, w którym rosną e, narkotyczne, takie upojne kwiaty, ale też rosną różne rośliny. Więc tam będzie coś zielonego, mamy coś ziemistego, coś takiego słodkiego, soczystego. To się otwiera bardzo soczyście. Tam na początku mamy taki akord soczysty, lekko pikantny, taki przyprawowy, ale nie taki przyprawowy w, jakby w klimatach jakiegoś piernika albo, albo jakiegoś ciasteczka. Tam mamy taką przyprawowość, ale świeżą przyprawowość. Mamy tam różowy pieprz, mamy kolendrę. To też jest takie trochę pikantne. Kolendra, tarta mielona kolendra ma taki lekko cytrusowy, taki pikantny wręcz mogłabym powiedzieć trochę zapach. No i tam właśnie mamy tą bergamotkę i cynamon. I tutaj cynamon nie nadaje stricte cynamonowego takiego zapachu, ale nadaje tej kompozycji takiej, jakby powiedzieć, pylistości i takiego ciepełka. Mamy takie, to jest z jednej strony soczyste, ale jednocześnie pikantne, takie trochę świdrujące w nosie i jest automatycznie takie rozgrzewające. Tam czujemy taką, jakąś taką pylistość. To jest właśnie ta pylistość pochodząca z cynamonu.
Potem do głosu dochodzą kwiaty i mogłabym ten zapach nazwać taką odą do białych kwiatów, ponieważ są to tak piękne, tak cudownie podane białe kwiaty. Mamy tam tuberozę, taką tuberozę soczystą, taką tuberozę bardzo apetyczną. Mamy tam jaśmin, jaśmin przepiękny, jaśmin taki czysty, bez żadnych brzydkich, animalnych niuansów. Mamy tam oczywiście taki upojny, słodki ylang ylang i gardenię, która nadaje temu zapachowi takiej jakby tłustości, lekkiej kremowości. Mamy taki twist jakby z olejku do opalania. Tam jeszcze w nutach bazy mamy mleko kokosowe, więc jest jeszcze więcej tej kremowości, jeszcze więcej tłustości. Zapach jest jednocześnie soczysty, jednocześnie kremowy. Ma w sobie coś takiego jakby pikantnego, coś takiego pylistego. Jest niesamowicie rozgrzewający. To trochę kojarzy się jakby z takim rozgrzanym na słońcu ciałem. Jakbyśmy tak weszli do ogrodu, e, wysmarowani olejkiem do opalania, wokół rosły jakieś takie piękne kwiaty i jeszcze bylibyśmy w otoczeniu takich zielonych roślin. Nie umiem dokładnie tego wytłumaczyć. Tam pojawiają się takie niuanse świeże. Tam mamy w składzie też paczulę, mamy liść tytoniu, ale ten liść tytoniu nie pachnie tak stricte tytoniowo, jak możecie sobie wyobrazić jakimiś papierosami albo stricte tytoniem, może jakimiś cygarami, tylko to jest taki świeży liść tytoniu. Paczulę też mamy taką zieloną, nie ziemistą absolutnie, nie piwniczną, nie jaskiniową, mamy taką świeżą, zieloną paczulę. Ta zieleń, lekko ziemistość, jakaś taka pylistość i taka świeżość idealnie przełamuje tą kremowość, i tą soczystość i tą słodycz. Oj, zapach jest niesamowicie taki zniewalający. Co mi się w nim podoba? W ogóle we wszystkich tych zapachach podoba mi się to, że one są niesamowicie trwałe. To one może nie są wybitnie projektujące, bo to nie są takie, takie zapachy dające Wam mocno po nosie i wypełniające swoim jestestwem całe pomieszczenie, ale to jest zapach, który zostanie z Wami przez calusieńki dzień. Wyczujecie go za każdym razem, kiedy zawieje wiatr. Wyczują go osoby, które się za każdym razem do Was zbliżą. Ktoś, kto Was przytuli, ktoś, kto będzie przechodził obok Was albo siedział w Waszym towarzystwie. Co jeszcze jest piękne, że ten zapach niesamowicie się zmienia w zależności od dnia, w zależności od tego, co robi. Inaczej pachnie, kiedy spędzam czas stacjonarnie i sobie od czasu do czasu wącham. A zupełnie inaczej pachnie wtedy, kiedy ja się zmęczę, wtedy, kiedy ja się spocę i moje ciało jest jakieś takie rozgrzane wtedy, kiedy, nie wiem, gdzieś się śpieszę albo po prostu jestem rozgrzana z dużą, dużą aktywnością. On wtedy po prostu bucha taką... No właśnie to jest ciężkie, ciężkie do opisania, ciężkie do obrania, bo to jest zapach kojarzący się z wakacjami. On jest taki ciepły, rozgrzewający, ale jednocześnie ma w sobie coś takiego uwodzicielskiego, coś takiego apetycznego, coś takiego, co sprawia, że macie ochotę po prostu siebie wąchać.
To są zapachy uniseksowe, ale na mojej skórze, zwłaszcza Hili i Delma, idą zdecydowanie bardziej w kobiecą stronę. Ja tam nie wyczuwam żadnych męskich niuansów, chociaż jak powiedziałam, poza tą kremowością, poza tą zmysłowością i słodyczą jest coś takiego właśnie świeżego, coś takiego zielonego, co nie do końca jestem w stanie jakby opisać i zidentyfikować. Tam po prostu od czasu do czasu pojawia się coś takiego, ja to bardzo lubię w zapachach, coś, co sprawia, że te zapachy nie są płaskie, takie po prostu zwyczajna, zwyczajny jaśmin, zwyczajna tuberoza z, jakąś soczyst-, z jakimiś soczystymi owocami, z mlekiem kokosowym, tylko właśnie coś, co sprawia, że tam pojawia się swego rodzaju chropowatość, że to jest zapach in-, zupełnie inny niż wszystkie. Polecam przetestować Hili Widian. Kolejny zapach będzie to zapach, będzie to Delma. Delma to wyspa w Zatoce Perskiej. Wyspa, ten, ten zapach właśnie ma oddawać taki jakby aromat tropikalnej wyspy. Wyspy z białym piaskiem, wyspy, na której rosną jakieś tropikalne rośliny, wyspy, na której rosną soczyste owoce i rosną upojne kwiaty. Zapach dokładnie taki jest. On się otwiera takim bardzo soczystym akordem brzoskwini, więc to jest bardzo słodko, zdecydowanie bardziej słodko niż w poprzednim zapachu Hili. Jest taka soczystość, tutaj czujemy taką świeżo zerwaną z drzewka brzoskwinię, taką brzoskwinię ociekającą wręcz słodkim, syropowym sokiem. I ta słodycz jest przełamana taką soczystością, cytrusowością mandarynki i bergamotki i doprawiona jeszcze takim puderkiem z heliotropu. Zapach jest naprawdę taki uderzający od, od samego początku, dostajecie takie uderzenie słodyczy, lekko takiej pudrowej słodyczy, soczy-, słodyczy bardzo, ale to bardzo soczystej. Mamy jaśmin, mamy frezję, ale to jest przełamane jeszcze właśnie geranium i gałką muszkatową, która tutaj również dodaje takiego tylko twistu. To nie jest coś, co intensywnie czujecie taką, taką przyprawowość, tylko to jest coś, co nadaje tak jakby, nie umiem tego dokładnie nazwać, coś jakby tekstury temu zapachowi. Coś, co sprawia, że to nie jest takie płaskie, kwiatowe, tylko coś takiego do Was pudrowego, pyłkowego, takiego lekko goryczkowego, coś takiego, nie chcę powiedzieć pikantnego, coś takiego przyprawowego. To nie są takie przyprawy kojarzące się, nie wiem, z jakimś piernikiem albo z czymś takim, e, jakimś takim ciasteczkowym. To jest właśnie taka, to nie, nie gorycz, tylko właśnie taka jakby pudrowość, jakby taki, jakby taki pyłek z przypraw, o, może tak. Jakby tak tylko delikatnie doprawiony jest właśnie ta, ta soczystość, bo to jest naprawdę bardzo słodki zapach. To jest taka słodycz, mogłabym też sobie powiedzieć wręcz duszność od tej słodyczy, od tej intensywności kwiatów, taka słodycz w klimatach Jean-Paul Gaultier Classic Essence albo Dolce and Gabbana The Only One Intense. I no każdy, kto używa, to kojarzy taką właśnie duszność, kiedy już te początkowe fazy zapachu opadną i zostaje ta intensywność tych takich kwiatów. To mamy właśnie tą duszność kwiatów, taką kremowość, podkręconą właśnie tak jakby przyspaną takim Puderkiem z gałki muszkatołowej. Tam od czasu do czasu, nie mam pojęcia skąd, bo w składzie nie mamy takich nut, tam nie mamy piżma, pojawia się taka mydełkowa świeżość. Nie mam pojęcia skąd, ponieważ nie mamy tutaj w składzie ani piżma, ani niczego, co mogłoby dać taki aromat świeżości, ale wyczuwam coś takiego jakby taka mydełkowa świeżość, jakby taka świeżość prysznica. To jest jednocześnie słodkie, tam jeszcze w bazie mamy piankę marshmallow, jeszcze w bazie mamy wanilię, mamy też taki twist paczuli, ale mówię, to nie jest też paczula taka, jakby to powiedzieć, taka paczula piwniczna czy paczula ziemista, jaskiniowa, to jest taka paczula zielona. Więc dochodzi do nas taka, taki aromat, taka z jednej strony świeżość, z drugiej strony gorycz. Tam jeszcze mamy w bazie szafran, drzewo gwajakowe i skórę. No i właśnie tutaj te, te, to drzewo gwajakowe e, dodaje też takiej jakby tego takiego charakteru, takiego czegoś takiego, że ten zapach nie jest do końca taki gładki, przewidywalny, taki płaski, linearny, tylko on się tak cały czas pięknie zmienia. Tam składniki pewne pojawiają się, tylko po to, żeby za chwilę zniknąć, ale żeby wyłonić się jeszcze między innych. To, to jest cały czas zapach, który to nie jest, nie jest taki płaski, ja nawet nie wiem, jak to nazwać, to, bo to są zapachy, które łączą w sobie taką klasyczną szkołę perfumową i to bogactwo arabskiego świata, ale to jest tak pięknie zbalansowane. To nie są takie typowe Araby, jak możecie sobie wyobrazić, gdzie dostajecie w nos agarem. One są właśnie tak pięknie zbalansowane, tak pięknie zblendowane. One się tak pięknie zmieniają. Tutaj mamy taką jakby retro, taką klasyczną szkołę perfumową, gdzie możemy wyczuć bogactwo przeróżnych składników. To są składniki, które od czasu do czasu się pojawiają, znikają, za chwilę znowu wracają. To jest tak, <laughs> no, tak pięknie się to zmienia, tak pięknie się to blenduje, tak pięknie się to układa na skórze. Po prostu nie mogę się przestać zachwycać. To jest ostatnio, jakby to powiedzieć, mój zachwyt. Ostatnio się rozpływam nad zapachami marki Widian. No ale wracając do Delmy. Tutaj, jak powiedziałam, od czasu do czasu pojawia się taka mydełkowa świeżość, która nie mam pojęcia skąd pochodzi. Może to jest zasługa tego szafranu. E, mamy tam jeszcze taką kremowość, to jest taka kremowość jakby śmietany, ale to ona, to, to, to taka kremowość śmietankowa może pochodzić właśnie z pianki marshmallow pomieszanej właśnie z wanilią. To jest taka wanilia deserowa, ona jest tak, tak pięknie się układa. To nie jest w żaden sposób zapach, zapach ulepny. To, to nie jest takie coś ociek-, ociekające słodyczą, ociekające cukrem. To jest takie, ta słodycz pochodzi właśnie z kwiatów, pochodzi właśnie z takich, nie wiem, wysokiej jakości składników. To nie są w żaden sposób zapachy męczące, irytujące, tam nie ma nic takiego uwierającego. Jestem zachwycona, bo one są tak, Takie gładkie, tak kremowe, tak dobrze zmieszane, tak dobrze po prostu te składniki są ze sobą połączone i tak pięknie się przeplatają, to się tak cudownie na skórze układa. To są te właśnie te dwa, Delma i, i Hili, przyno, przywodzą mi na myśl jakieś takie tropikalne wakacje, ale to absolutnie nie są zapachy letnie. One przywodzą na myśl taki tropikalny urlop, urlop w jakimś tropikalnym miejscu, ale one tak idealnie oddają właśnie ciepło tych miejsc, taką rozgrzaną skórę, rozgrzaną słońcem skórę, takie rozgrzane słońcem powietrze. Tam mamy taką swego rodzaju żywiczność, takie ciepło drzew, ciepło takich przypraw. Po prostu to są zapachy, które idealnie taką gorącą, wakacyjną, letnią atmosferę oddają, ale absolutnie w moim odczuciu nie nadają się na takie ciepłe miesiące, bo mogłyby zmęczyć, mogłyby zbyt zirytować, ale pięknie właśnie brzmią na skórze, która się rozgrzeje, która się tak spoci, która się zmęczy. To są takie zapachy, którymi aż macie ochotę się tulić. Tam nic nie zgrzyta, nic nie irytuje, nic nie męczy, wszystko się cudownie układa na skórze. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to wspaniale, mam dla Was niespodziankę. Chciałabym podziękować wszystkim osobom, które wsparły mnie swoją subskrypcją, które wspierają mnie za każdym razem, komentując każdy film. Dlatego chciałabym się z Wami podzielić zapachami, którymi ostatnio się zachwycam, zapachami Widian. Mam tutaj Delmę, Hili oraz Liwę. Zapachami, które mnie zachwyciły, dlatego chciałabym dać szansę Wam, żebyście również mieli taką okazję, żeby je poznać. A że chciałabym, żeby to było rozdanie dla subskrybentów, dlatego nie umieszczam żadnych informacji w tytule filmu. Informacja jest tylko i wyłącznie w tym miejscu i będzie w opisie filmu. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tym mini rozdaniu? Po pierwsze, trzeba być oficjalnie moim subskrybentem, czyli trzeba włączyć subskrypcję jawnie. Musicie być subskrybentami. A po drugie, musicie napisać komentarz, biorę udział, wybrać jeden z zapachów, które tutaj prezentuję, Hili, Delma albo Liwa, i napisać, dlaczego akurat chcielibyście poznać ten konkretny zapach. Czyli jeszcze raz, co trzeba zrobić? Po pierwsze, trzeba subskrybować ten kanał. Po drugie, napisać w komentarzu informację biorę udział oraz nazwę zapachu, na który się decydujecie oraz dlaczego akurat ten. Czyli na przykład biorę udział Delma, ponieważ biorę udział Hili, ponieważ biorę udział Liwa, ponieważ i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że to jest jasne, to nie jest w żaden sposób sponsorowany film. Te próbki kupiłam za własne pieniądze. Dobra, przechodzimy do ostatniego zapachu, będzie to Liwa. O Liwie już mówiłam przy okazji filmu jakiegoś perfumowego tagu bodajże. Tam było takie pytanie, jakim zapachem się aktualnie zachwycam. No i jest to Liwa. I to jest w ogóle zapach bardzo trudny do zdefiniowania, bardzo trudny do opisania, do zidentyfikowania, ponieważ Liwa To dolina w Abu Dhabi, dolina na pustyni. No i ten zapach ma oddawać taką wędrówkę przez pustynię, wędrówkę w takiej wysokiej temperaturze, wędrówkę, taką podróż przez pustynię, kiedy już jesteśmy zmęczeni upałem, zmęczeni słońcem i gdzieś w oddali widzimy oazę. No i teraz zadajemy sobie pytanie, czy jest to prawdziwa oaza, czy jest to tylko jakiś taki miraż, e, fantazja wytworzona przez nasz zmęczony umysł, e, czy jest to Fata Morgana. No i to jest taki zapach, który właśnie idealnie oddaje taką, takie, taki moment zastanowienia się. Zastanawiamy się, czy to jest miraż, czy to prawda, bo tutaj są składniki. To jest w ogóle zapach naprawdę trudny do zidentyfikowania, trudny do opisania, ponieważ składniki, które tutaj są, w żaden sposób, no, nie oddają tego zapachu. Ja jestem przekonana, że tutaj w składzie są jakieś sztuczne molekuły, które mają jak, w jakiś sposób zintensyfikować składniki, które tutaj są, ponieważ to jest tak pięknie, wiem, że się powtarzam, ale to jest tak pięknie zmiksowane, tak pięknie zblendowane, że ja się nie mogę przestać zachwycać. To w ogóle otwiera się e, szafranem, otwiera się artemizją. I teraz tutaj z artemizją mam problem, ponieważ producent nie podaje, jaka to jest artemizja. Artemizja to jest w ogóle bylica, ale mamy ich kilka rodzajów. Mamy bylicę palens. O bylicy palens mówiłam przy okazji filmu na temat ulubieńców wakacyjnych. Tam był zapach z, z tobon. No i właśnie z Artemisia palens powstaje olejek Davana. Olejek, który w zależności oczywiście od stężenia, od składników pobocznych, od skóry, może pachnieć cytrusowo, owocowo, tak soczyście owocowo, truskawkowo. No i tutaj mamy właśnie taki akord od samego początku. Ja nie mogę przestać w ogóle, <laughs> bo on dla mnie pachnie soczyście. Tutaj nie ma takich składników, które mogłyby jakby oddawać ten, tę soczystość takich świeżych owoców. Tam ja mówiłam przy okazji tamtego filmu w tagu, że ja tutaj czuję jakby e, świeże maliny z taką słodyczą e, z, masz- z nadmaszyny, która robi watę cukrową. To, to nie jest stricte zapach, zapach waty cukrowej, ale to daje tak jakby przypalony cukier, rozgrzany cukier, coś takiego właśnie słodkiego, jednocześnie słodkiego i soczystego. A tutaj w składzie mamy właśnie tą artemizję, więc to może być albo ta, ten olejek Davana, który powstaje z Artemisia palens, ale z drugiej strony mamy jeszcze Artemisia absinthium, potocznie zwany piołunem, co, coś, co jest głównym składnikiem absyntu. No i e, piołun pachnie ziołowo i gorzko. No i tutaj właśnie też wyczuwam z jednej strony tą taką gorycz, taką nawet bym powiedziała plistość. To jest coś, coś takiego, jakbym wąchała, jakbym Może nie tyle, że wąchała, jakbym wyczuwała taki pył, jakby popiół. Popiół, jak poczujecie gdzieś w powietrzu, jak on się tak wzniesie w powietrze, on taki ma gorzki, gorzki, strasznie yy, taki pylisty wręcz zapach. No i właśnie ja tutaj też coś takiego wyczuwam. No i właśnie to jest może, no ja mówię, no ja wyczuwam tam akord jakby przypalonego cukru, jakby rozgrzanego cukru z jakimiś takimi soczystymi malinami. Tam mamy jeszcze szafran, więc to też jest takie jakby przyprawowe. No i mamy tam jeszcze jaśmin i mamy taką gorycz bergamotki, więc waham się, nie mam pojęcia, o jaką artemizję producentowi chodzi, bo wyczuwam <laughs> jedną i drugą, więc z jednej strony jest soczyście, z drugiej strony jest tak słodko, ale jest coś takiego jakby ziołowego, coś takiego pikantnego i coś takiego pylistego w tle. No zapach jest po prostu oszałamiający. Potem w nutach serca mamy amberwood. No i tutaj amberwood też nie jest stricte żywiczny, stricte taki drzewny. Tu mamy taki, e, ogólnie mówiąc, akord odpowiadający za takie ciepło w tym zapachu, bo to jest zapach, który jest niesamowicie taki rozgrzewający. On jest taki z jednej strony balsamiczny, trochę żywiczny, delikatnie może drzewny, ale to nie jest w żaden sposób jakieś takie drzewo, które jesteście w stanie wyczuć, zidentyfikować, że jest jak, jak w, nie wiem, drzewo sandałowe czy cedr. To jest po prostu jakiś taki tylko akord delikatnie drzewny. Ja tam wyczuwam jakby różę, to może być zasługa geranium, tak jakby różę taką e, montalową, taką różę, którą, którą można wyczuć w Montale Intense Cafe, taką różę, którą można wyczuć w Mancera e, Rose Vanille, taka róża jakby w takich metalicznych oparach. No i właśnie ciężko mi zidentyfikować składnik, z którego ten taki aromat delikatnie metaliczny, a to w żaden sposób mi nie przeszkadza. To nie jest taki, taka metaliczność jak właśnie w Intense Cafe, zdecydowanie delikatniejsza, mniej przeszkadzająca, mniej irytująca. Tam jeszcze w tle mamy kadzidło, mamy jeszcze drzewo sandałowe. <laughs> Prawdziwe bogactwo składników. Właśnie tak jak powiedziałam, to jest taka klasyczna szkoła. Tam są takie składniki, które się od czasu do czasu pojawiają i znikają. To jest w ogóle Liwa zrobiła na mnie ogromne wrażenie. To jest zapach, który ja uwielbiam. Według użytkowników Fragrantiki jest to zapach, który jest podobny do Baccarat Rouge pięćset czterdzieści. Nie jestem w stanie tego potwierdzić, ponieważ nie znam oryginału. Znam tylko odpowiednik Zary Red Temptation, znam jeszcze tylko Ariana Grande Cloud i ten zapach z Burberry. Żaden z nich nie jest podobny do Liwy, nawet odrobinę. Mamy tutaj właśnie swego rodzaju taką żywiczność, mamy jakąś taką gorycz, jakby kadzideł, jakby pylistość. Mamy tutaj intensywną słodycz. Ja nie mam pojęcia, skąd ta intensywna słodycz jakby tego palonego cukru, jakby rozgrzanego cukru pochodzi, bo tutaj Absolutnie nie mamy takich składników, które mogłyby za taki aromat odpowiadać. To jest zapach niesamowicie, wiem, on jest słodki, ale to nie jest, nie jest taka ulepna słodycz. No i właśnie to jest ciężko mi powiedzieć, skąd ta słodycz pochodzi, ponieważ żadne składniki, które znajdują się w składzie, za taką słodycz nie odpowiadają. Jak powiedziałam, zapach jest ciężki do zidentyfikowania. Tam jest taka właśnie słodycz, jest ta drzewność, jest ta żywiczność, tam jest taki dymek kadzidlany, tam jest jaki, jakaś taka pylistość, jest swego rodzaju metaliczność, której też nie jestem w stanie zidentyfikować. Zapach po prostu tak cudownie układa się na skórze. Wszystkie zapachy są skategoryzowane jako uniseksy, ale właśnie Liwa, moim osobistym zdaniem, może trochę bardziej skręca w męską stronę. Według moich dzieci w ogóle to jest taki zapach, który im osobiście, nie mi, kojarzy się z jakimiś męskimi żelami pod prysznic. Może faktycznie to zasługa cedru, może zasługa wetiweru, może jeszcze jakichś innych składników, nie mam pojęcia, mnie się absolutnie tak nie kojarzy. Dla mnie jest przecudownym, zmysłowym, to po prostu jest tak gorący, tak... Nawet nie mam pojęcia, jak to, jak to, jak to określić, jak to nazwać. Tam wyczuwam jakby taką metaliczną różę, za którą ja osobiście nie przepadam, ale tutaj sprawia mi tak dużą przyjemność. Ach, zapach jest cudowny. No, to kojarzy się, jakby miał w sobie agar, ale tam nie ma agaru. Właśnie jest tylko cedr, paczula, wetiwer, drzewo sandałowe. Żaden z tych składników, no może jakby w połączeniu one może, mogą tworzyć coś takiego agarowego, ale tam jest taki agar wyczuwalny oczywiście, bo w składzie go nie ma, agar taki delikatny. To nie jest taki agar, który daje Wam taką piąchą między oczy. Agar delikatny. Zapach jest tak pięknie zbalansowany, tak pięknie skonstruowany, on się tak cudownie układa, tak cudownie łączy z moją skórą, jest tak trwały. To jest zapach, który ja wyczuwam na sobie jeszcze po kilkunastu godzinach. Jak go nałożę wcześniej rano, to jeszcze wieczorem na, na, na sobie, na skórze go czuję. Na ubraniach czuć go, na ubraniach czuć go kilka dni, jego czuć na włosach, jego czuć na poduszce, jeśli się położę na poduszkę wypsikana właśnie liwą. I zapach jest tak cudowny, tak przyjemny, tak miły, chociaż rozumiem, że może wzbudzać w ludziach różne emocje. To by było na tyle. Mam nadzieję, że taka recenzja marki, takie podsumowanie zapachów marki Wam się podoba. Mam nadzieję, że tak, bo mam jeszcze zapachów od Widian całą kolekcję. Mam jeszcze serię Black i serię Gold. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze z czasem kupić serię Sapphire, te zapachy właśnie Londyn i Nowy Jork, bo jestem ich strasznie ciekawa. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że podobały Wam się zapachy. Jestem ciekawa, który zapach najbardziej Was zainteresował, który zapach najbardziej Was zaintrygował. Czy bylibyście chętni, żeby przetestować może? Czy chcielibyście poznać? Jak zwykle czekam na komentarze na dole pod filmem, na łapki w górę, tudzież łapki w dół, jeśli sprawi Wam to przyjemność, na subskrypcję, dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z każdym filmem i mam nadzieję, widzimy się w następnym.